Witam serdecznie Państwa. Chciałabym dzisiaj móc podzielić się z Państwem moimi spostrzeżeniami na temat, czym jest dla mnie Polska. Otóż dla mnie samej Polska jest kamieniem węgielnym pod to, kim jestem, jakim jestem człowiekiem. Jest to kraj, w którym się urodziłam, wychowałam i wykształciłam. I za każdym razem, kiedy tam wracam, jest to miejsce, gdzie nigdy więcej nie odnajdzie nas ta sama chwila. Czyli dokładnie tak, jak śpiewała wiele lat temu Beata Kozidrak w jednej ze swoich piosenek, które, która zresztą była wielkim hitem. W swojej głowie wykształciłam taki obraz Polski, może troszeczkę mocno wyidealizowany, może przerysowany, może troszkę przekrzywiony, ale w żaden sposób nie chciałabym go zmienić, bo jest to mój obraz i taki, jaki on jest w mojej głowie, tak właśnie postrzegam Polskę. Od dwudziestu lat mieszkam we Francji i zawsze czułam się, czuję i będę się czuła Polką. Dlaczego? Ano dlatego, że Polska kojarzy mi się przede wszystkim, pierwsza myśl to, jak jadę tam, to ten zapach pomidorów, ten smak tych pomidorów zerwanych z ogródka, nieskażonych żadnymi pestycydami, to smak tych ogórków, niepowtarzalny na, na całym świecie, ale to też przede wszystkim smak tego jabłka, tej papierówki, która gdzieś tam leży pod tym drzewem. Nawet jak czasami spotkamy tego robaka, tą gąsieniczkę, to wiemy, że jest to niepowtarzalny smak, bo przecież prawdziwy, tak? Dla mnie Polska to też niezapomniane wspomnienia, przyjaźnie, które, które są do dziś. Nie będę tutaj mówiła personalnie, bo przecież mamy RODO, ale to czas, do którego wracam. To są przyjaźnie, które trwają już trzydzieści lat, a które zostały nawiązane, ma, kiedy miałam piętnaście lat. To są momenty, kiedy mieszkaliśmy w internacie, kiedy jak nie mieliśmy ochoty, chodziliśmy na wagary do Katarzynki na, na, na super ciasta. Ale Polska też dla mnie to, to szlak Orlich Gniazd, to te wszystkie zamki rozsiane po całej Polsce. Udało mi się zaszczepić takiego bakcyla moim dzieciom i mężowi, że co roku jak jesteśmy na wakacjach w Polsce, to staramy się odwiedzić jeden z tych zamków, poznać jego historię. Jeżeli jest to możliwe, to oglądnąć jakąś rekonstrukcję historyczną. Zaopatrzyliśmy się nawet w, ten, w tym celu w specjalną mapę, gdzie mamy wszystkie zamki polskie, jakie się tylko na jej terytorium znajdują. Ależ przede wszystkim jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która mi mówi, czym, czym jest dla mnie Polska.
Polska kojarzy mi się zawsze z taką odwagą i wiarą, żeby nigdy nie poddawać się w sytuacjach, nawet w najbardziej sytuacjach bez wyjścia. Co nas tego nauczyło? Nas Polaków. Ano nic innego jak sto dwadzieścia trzy lata niewoli, sto dwadzieścia trzy lata, kiedy Polska była pod zaborami i nie było nas, ale nasi, nasi krewni, mogę powiedzieć, nasi dziadowie nauczyli nas tego, że nigdy nie wolno tracić nadziei. Tak, proszę Państwa, bo prawdziwy Polak to taki, taki Polak, który nigdy się nie poddaje, zawsze walczy do końca i zawsze widzi rozwiązanie z nawet najbardziej trudnej sytuacji. Bo Polska kojarzy mi się tak, że jak są problemy, to te problemy mają rozwiązanie. A jeżeli nie ma rozwiązań, to nie jest to problem. Być może kuriozalne, ale to właśnie nam Polakom pozwoliło przetrwać te lata niewoli i pozwoliło nam wszystkim Polakom rozsianym na ojczyźnie stworzyć w danym miejscu, tam gdzie się znaleźli, swoje małe, prywatne ojczyzny. E, ktoś powie, no tak, z tym wam się kojarzy Polska, macie piękne wspomnienia, macie piękne wyobrażenia, ale przecież wy nie możecie być Polakami, bo mieszkacie za granicą. No to tutaj się posłużę, pozwolę sobie przytoczyć wiersz, który już moje dzieci powtarzały. E, czy ktoś, kto nie mieszka w Polsce, może być Polakiem nadal? Ależ taki owszem, bo przecież Polskę można zabrać też ze sobą w obce kraje, dbając o ojczysty język oraz polskie obyczaje. Dziękuję za uwagę.